Siema, z tej strony kellziak i witam was w kolejnym odcinku z The Binding of Isaac Repentance. I dzisiaj robimy kolejne rzeczy, kolejne ciekawe rzeczy. No i dzisiaj spróbujemy odblokować Jacoba. Myślę, że spróbować to zrobić Samsonem, szczerze mówiąc, bo po prostu tak mi się wydaje. Myślę, że to będzie dobry wybór, więc możemy spróbować. Więc o, na początek Treasure Room, który jest spoko, okej? Nie jest źle. Muszę jeszcze coś ściszyć, bo generalnie jest głośno. No i co? Pierwszy odcinek bardzo dobrze się przyjął, bo ponad 100 wyświetleń i kilka subów wpadło. To jest ciekawe i to jest bardzo fajne. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. No i co? Kurde, tak myślałem strasznie o tym pierwszym odcinku, że głupio zrobiłem strasznie, że przerwałem tego runa, ale no trochę mi zależało na tym, żeby być gdzieś tam pierwszym z tą grą w Polsce. I też, nie wiem, tak jakoś po prostu się zirytowałem wtedy, że słabo wyszło i no i postanowiłem, że nie ma sensu. No w sumie sens był. Tylko ja po prostu odwaliłem straszną manianę, szczerze mówiąc. No i tyle. Drugi odcinek, mimo że jeśli ktoś nie wie, to obejrzyjcie sobie. Przewinijcie o 5 sekund, bo jeśli ktoś nie wie, to tam zginąłem. A w trzecim odcinku, no trzeci odcinek wyszedł kozak. W sensie, może prowadzenie tego filmu było słabe dość, bo jednak mega już byłem zawiedziony, byłem pewny, że nic z tego nie będzie i też trochę tak kurde tam marudziłem i narzekałem. Ostatecznie wyszło bardzo dobrze, więc no. <gasps> To jest, czekaj, to spowalnia, czy to powiększa mi strzały? Powiększa, dobra, git, bardzo fajnie. <gasps> Za 7, a dobra, to by było dobre bardzo. I to bym chętnie wziął, ale nie mam kaski. No, lockdown. I tak mi to nic nie zmienia. No, więc jeśli ktoś nie widział trzeciego odcinka, to mega zachęcam, bo jest mega. Naprawdę dobrze wyszło. I bardzo fajnie, fajnie przyjęte są te odcinki, więc cieszy mnie to. I jakoś tam mnie to cieszy po prostu, że ktoś to chce oglądać i że mogę nagrywać to, co chcę i ktoś to ogląda. Bo tak zmuszanie się do nagrywania czegoś, czego się nie chce, jest słabe, więc nie chciałbym, nie mam pojęcia, co to robi i na razie wolę wziąć to po prostu. Okej, no i co tam się działo ostatnio? Ogólnie te wszystkie trzy odcinki z Isaaca pierwsze nagrałem pierwszego dnia, jak tylko wyszedł dodatek. Więc fajnie, fajnie. No i później już nie miałem czasu. Dwa odcinki na ten moment wleciały, trzeci jeszcze nie wleciał, ale wleci niedługo. Bombę sobie wezmę chętnie, nie wiem czemu zostawiłem w ogóle. To chyba było coś dobrego, ale sobie oszczędzę tego. Nie no, raczej nie znajdę tutaj tylu monet, no nie ma szans.
Okej. Muszę przestać mówić okej. W którymś odcinku zauważyłem, że nadużywam tego. Mówiłem o tym za dużo. Chociaż maszyna. Maszyna jest ostatnią deską ratunku. I jeszcze ten dziad, można go wypalić. Wypalić. <gasps> Idealnie! Ale dobrze. No. Stary. Kozacko. No, perfekto. Mi się to podoba. No i co, i co, i co? Nie wiem, nie wiem. Tutaj bym spróbował. Być może tutaj będzie. Niestety nie. No to zmarnowałem bombę. Zrujnowałem to. Dobra. Okej, z nowości w ogóle. Jak zauważyliście, ta część. Ten dodatek utrudnił znacznie grę. I wiele osób się na to skarży i ja to rozumiem. I sam się na to, no, w jakimś stopniu skarżę, bo jednak jak kiedyś hard był, to teraz ciężkość harda jest przeniesiona na normal, więc jeśli chcecie pograć tak, jak graliście kiedyś na hardzie, to pograjcie na normal. Tylko po co mam grać na normal? Jednak wyobraźcie sobie osobę, która po iluś godzinach gry, ja mam, wczoraj sprawdzałem i mam dosłownie tyle samo godzin co Eleven w Isaacu. Tylko Eleven gra od 2015 w Isaaca, a ja od 2019 chyba, albo 18. No i mamy tyle samo godzin, czyli 604, to może kogoś zadziwić, szokować. Nie wiem, czy chcę tam iść, ale pójdę. <laughs> Więc no, poszedłem do sklepu w sumie, szybko jeszcze pójdę po tę kartę, może to jest coś dobrego. Więc to jest coś ciekawego. No i wyobraźcie sobie, że taka osoba, która ma tak wiele godzin w... O, git, mega. W Isaacu, nagle stwierdzi, a w sumie to pogram sobie na normalu, bo tak. No, to jest niemożliwe, no wyobraźcie sobie taką osobę. No, ktoś powie, no teraz będę, zrobię regres, pójdę do tyłu i będę grał na normalu, bo teraz tak chcę. No nikt tak nie zrobi. Każdy i tak będzie grał na tym hardzie. No i Isaac był trudną grą. O Jezu, jak ja to powiedziałem beznadziejnie. Trudną grą! Trudną grą był strasznie. Znaczy, może nie strasznie, no ale jednak był trudny. A teraz taki, że faktycznie ciężko trochę w tym mieć przyjemność, w sensie przy grze w Isaaca. W sensie, no po prostu oni strasznie z... O, zapomniałem teraz, jak się nazywa. Nie mam pojęcia. No w każdym razie, może mi się przypomni. No chodzi o to, że wszystkie itemy są teraz gorsze. Nie wiem, taki Brimstone teraz jest beznadziejny. Za dwa serca, jak na to, że trzeba dać za niego dwa serca, jest do dupska. Jest totalnie nieopłacalny. Jest totalnym gównem. Więc, okej, fajnie. Więc no, słabo po prostu bardzo. Co? Strasznie słabo. I tak średnio mi się to podoba. No ale co, może Edmund stwierdzi, że no jak już tyle osób się na mnie rzuca za to, to już przywrócę stare rzeczy. No bo teraz to tak kurde Nie wiem, kurde. Kiedyś było dużo generalnie możliwości w Isaacu. Można było na wiele sposobów zepsuć grę. W sensie, no, załatwić sobie grę tak, żeby, no, na 100% wygrać. Jak się jest, no, w miarę dobrym graczem. No a teraz to jest takie... No nie wiem. No nic nie daje takiej gwarancji, że się wygra. A kiedyś było coś takiego. No i z jednej strony ktoś powie, no to dobrze, bo jest trudniejsza gra, ale... No nie wiem. Trudniejsza gra, niby git. Tylko problem w tym, że ciężko czerpać przyjemność z czegoś, co tylko irytuje. I nic więcej. No, moi ulubieńcy. No bo jednak, kurde... No nie wiem. Dziwnie tak trochę. Dziwnie tak grać i mieć wielką, wielką prawdopodobność, co ja gadam? Jest wielkie prawdopodobieństwo, że po prostu się przegra. Nie wiem, kiedyś szło się na przykład z jednym sercem na jakieś piętro i było z tyłu głowy takie, okej, może się uda. A teraz jest takie, że na pewno się nie uda. No, health down, nice. Bardzo dobrze. Jest to strasznie takie, kurde, słabe, szczerze mówiąc. No nie podoba mi się to, jak mam być szczery. Bardzo mi się to nie podoba. Telepills. Dzięki, bardzo mi się to przydało właśnie.
Friends till the end.
Znowu telepills, ale absolutnie nic mi to nie daje. No to już jest boss. No dobra, nie wiem, mogę pójść do treasure roomu, ale monety by się przydały, bardzo by się przydały. No i gra po prostu jest teraz taka... No, że rzadko się trafi, że przejdzie się runa w jakiś dobry sposób. Nie wiem, wezmę to, bo tam to jest gówno. To jest całkiem spoko. Jakby jeszcze zasięg był większy, to by było o wiele lepiej według mnie, ale tak to nie będę tutaj narzekał jakoś bardzo. <laughs> Duch tutaj, pa jakie duchy w ogóle? Okej, czyli chyba nie ma szans na kasę. Brakuje mi naprawdę dwóch monet. Kurde, dwóch monet i mieć kompas, to by było git bardzo. Może jakieś kupsztale tutaj zostały gdzieś, to rozwalę je, no ale nie wydaje mi się, żeby to jakieś kupsztale były. No powiem szczerze, słabo, słabo. Dwie monety, jedyne dwie monety by się przydały i już by było fajnie, bo byśmy mieli kompas. Tu jest jedna moneta, ale tutaj się nie dostanę w żaden sposób. Rainmaker. Szczerze nie wiem, czy będzie jakoś ciężko. Może być, ale nie musi.
No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy jeszcze. No i co będzie z tym Isaaciem? No nie wiem, ja szczerze mega mam ochotę żeby grać po prostu w Isaaca, ale no nie będę ukrywał, że trochę poirytowało mnie to, jak się dowiedziałem o tym, że wszystko jest teraz cięższe. Tears Up bardzo fajnie, bardzo fajnie, ale kurde, czy nie będziemy mieć tej monety? Słabo, słabo bardzo. No cóż, pójdziemy dalej. I tyle nam zostaje, tyle mamy możliwości czy coś. Tutaj dziada, rozwalimy dziadów. Okej, to nie było miłe. <laughs> Tutaj kolejnych dziadów trzeba zabić. Nie! Oni są najgorsi, jest ich coraz więcej. Jeszcze oni nie zdychają od razu, tylko skaczą, skaczą. Słabe. No i cóż, no i tak to jest. <clears throat> Mam nadzieję, że... Kurde, uda się tym razem... Znaczy tym razem, no to pierwszy raz spróbuję odblokować Jacoba. I Bethany będę musiał zagrać, bo o, już wiem, jak się wymawia Bethany. Więc bardzo, <laughs> bardzo fajnie. Bardzo fajnie, że się w końcu dowiedziałem. Aha, to fajnie. No kurde! Co za szmelc. Straszny szmelc. No fajnie, klucz mi dajcie i co mi z tego. Żadnych... Właśnie! Kolejna rzecz! Podobno jest teraz więcej kamieni z X-em. Pytam się, kurwa, gdzie? Gdzie? Nie ma nigdzie. Nie ma nigdzie żadnych kamieni z X-em. Nie wiem, skąd oni to wzięli, ale ja tego nie widzę. Nie wiem. Naprawdę. Absolutnie nie wiem. Nie wiem, w jakim sensie jest więcej kamieni z X-em, bo w Afterbirthie Plus było ich o wiele, wiele więcej. Niby mówili, że jest mniej, ale było więcej. I każdy to wie. I nie wiem, nie ma tutaj, nie ma po prostu żadnych... Ale syfon. Nie ma żadnych kamieni z X-em tutaj, więc nie wiem, nie wiem, skąd oni to wzięli tak naprawdę, ale skądś to wzięli. No i cóż mogę powiedzieć. No biorę to, cokolwiek. Ja pieprzę, jakie gówno. Ale gówno najgorsze. Chociaż dał mi 5 bomb chyba, no to... Wow. Nie wiem. Okej, mogłem w sumie zrobić to też w ten sposób. Ale cóż. Dobra. I teraz rzecz, którą musimy zrobić. Znaczy nie musimy, ale możemy. Ale zrobiłbym to po bossie, tak mi się wydaje.
Myślę, że to będzie lepsza opcja. O kurde. No nie wiem, czy to będzie lepsza opcja, szczerze mówiąc, ale mam nadzieję, że mój ziomek na spacji mi pomoże o wiele. Dobra, to muszę bardziej się trzymać jego, żeby... Aha, okej, żeby go to trafiało w ogóle. Te muchy są posrane. Nie wiem. Dobra, łatwo poszło mimo wszystko. To jest... Okej, fajnie. Empress. To tak średnio. Spoko. Czy ja chcę oddać ser? <laughs> Czy ja chcę oddać ser? Chwila, czy ja za to będę miał czerwone serce? Bo jeśli tak, to się opłaci, a jeśli nie, to się nie opłaci. Chociaż nie, chyba w ogóle się nie opłaci. Chociaż pewnie to i tak już tak zepsuli to, że teraz to nie ma absolutnie sensu. Cały czas, nie wiem, dalej nie pamiętam jakie to było słowo, dobra, spadam stąd. Nic stamtąd nie biorę. The Empress jest niby spoko w sumie. Po prostu to. I pójdziemy tu teraz. Ale to też za moment, bo najpierw chcę pójść w jedno ciekawe miejsce. Jeśli się nie mylę, to trzeba zrobić w ten sposób, że wchodzi się w to ognisko i teraz jest się lostem. <laughs> Żeby przypadkiem głupio nie zdechnąć tym lostem. To by też było bardzo, bardzo fajne. I teraz wchodzimy do lustra. Na szczęście mamy blisko treasure room. <laughs> I nawet nie mamy przeciwników. Fajnie. No i mamy połówkę klucza.
Jakiego kurwa klucza?
To stąd już możemy wrócić. Znaczy możemy, no nie musimy iść w więcej miejsc. Po prostu nie opłaca się w ogóle. Dlaczego jestem dalej lostem? No nie wiem, czy tak <laughs> powinno być, szczerze mówiąc. Chyba nie. Więc halo, proszę oddać mi moją postać, coś. Kurde, to jest niby spoko. Nie no, dobra, po prostu bierzemy to, no, nic innego się nie opłaca, tak szczerze. Weźmy, rozwalmy te ogniska. Słuchajmy nam tutaj. Jesteśmy strasznie krucho z sercami. No i to jest... No i to nie jest coś, co mi się podoba, szczerze mówiąc. Tego zgreda trzeba wysadzić. Po co mi z tego serca? Nie wiem, co to mi daje. Tych dziadów też. Chociaż nie wiem, czy ten nie robi bomb na cały pokój. Nie robi. Bardzo dobrze. A mógłbym odzyskać moją formę, bo nie chcę zginąć. Nie no, jak ja teraz zginę, to będzie jakaś kaszana. Nie, no typie. No ile oni mają HP? Ile oni mają HP? No nie no, bez przesady już.
Dobra, gincie już. Wszyscy tutaj po kolei z kamienialce. Typie, nienawidzę pająków. Nienawidzę pająków w tej grze, one wszystkie są śmieciami najgorszymi. Nie ma fajnego pająka. Git, ale mógłbym... Jest, dobra, jestem już normalny. Bo... No będąc szczerym, to... Co to było? Co to było? Nie wiem, co to robi. Nie wiem, co to tam... Co to jest tam. Nie mam pojęcia zielonego. Ale co mnie to obchodzi? Zaraz tam pójdę. A czy to dosięgnie go? Dosięga. Fajnie. A, bo ja nie muszę nad tego atakować czy coś. Dobra, chwila. Tutaj wysadzę. Chcę wziąć klucz i... Ale syf! Dobra. No to średnio to się opłacało. Gówno z kamienia. No to takie... <laughs> Taki... <laughs> Twardy rodzaj. <laughs> Nie, nieważne. To specjalnie miało takie być nieśmieszne. Stypa!
Let's go. Stypa?
Wyszło gówienko i kamienie na szaniec. W sensie pająki z kamienia. Z kamieliny. Z kamieliny z niego są. No to fajnie. Chciałbym... Nie, nie! Co to jest? Nie! No i Holender. Fajnie. Co gówno. Nawet trochę dosłownie. <clears throat> Nie, no typie. Proszę cię. Proszę cię. Nie. A z niego wylatują... Ta, bomby, dobra. Znaczy bomby, troll bomby. I nic. No i kamień z X-em. Jak nie było, tak nie ma. Ciekawe. Kurde, typie! To akurat serio było straszne. Okej, treasure room. Bardzo fajnie. Nie wiem, co oni robią. Nic nie robią. No, nieważne. Oni zaraz mnie zabiją. Nie wiem, chyba. Ach, no wezmę to. Toxic blood. Blood, blood. Glut. <laughs> Śmieszne. No nic. Nie mam pojęcia, co to mi robi. To ma Lazarus, ale... Co mi z tego? Co mi z tej informacji w ogóle? No fajnie, to ma Lazarus i co? Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Błagam, jakieś serca, cokolwiek. Baterie. No już wolę wziąć baterię niż nic, ale...
Nie, nie wierzę. Nie no, co to jest? Stracę tutaj życie. Pewnie. Chociaż wątpię, że jedno. No oni dalej żyją we dwójkę? A, bo z niego wyszedł jeszcze jeden, to fajno. Typie, giń. Boss, bosik. Nie, nie, nie. Nie, no typie. Nie mam pojęcia. Naprawdę! Jakiś syf. O nie, on jest przesrany. O, kamień z X-em. Fajne. <gasps> W końcu! W końcu coś dobrego! W końcu item, który mi się przyda jakkolwiek. Po milionie lat. Nie no, posrało. No jeszcze będzie mi robił jakichś frajersów. Ja nie wiem. Dobra, użyję tej karty, bo widzę, że tutaj jest różnie. Boss jest jakiś... Nie wiem. Da się go w ogóle zabić, bo... Dobra, łatwiej jest jednak. Jakieś bomby. A, on ma jeszcze jedną fazę. Fajnie, co? Brimstone bombs, fajnie. O, mam dwa itemy. <laughs> Chociaż tyle, szkoda, że mam pół serca. Pół serca. Co ja mam zrobić? The Devil, fajnie. Co mi z tego devila, debila? Nie wiem, tutaj? Ja pieprzę, fajne te, fajne te. Aha. No to gówno. No to gówno, niby dwa serca. Chociaż tyle. Nie wiem, czy iść na Co ja zrobiłem? Nie! <laughs> Ja pieprzę, jakie gówno. Jaki syf najgorszy. Nie, tutaj nie może być. Tutaj może być teoretycznie. O! Git. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mega. Speed down. No, fajno. <laughs> Ja pieprzę, O! Okej. To jednocześnie może nam wszystko zepsuć, a jednocześnie może nam mega pomóc. Zależy też, jak to wykorzystamy i tak dalej. Nie wiem, ja chciałem iść na arenę, więc w sumie mogę przejść przez to, bo nie wiem, sporo mam bomb. Więc spoko chyba, nie wiem. A to ci robią jakieś tutaj zamieszanie. <laughs> Zamieszanie robią, co w ogóle? Okej, dwie złote skrzynie. Dobra, opłacało się według mnie. Opłacało się mega. Znaczy, jeśli nie zginę, to się opłacało. <laughs> Bo inaczej tak średnio. Mógłbym tego użyć teoretycznie, żeby nie zdechnąć głupio, ale czy to ma sens? Nie. Okej. Dobra, ich łatwo całkiem zabić, jak są daleko.
No i łatwo, łatwo, łatwo poszło, fajnie poszło. Podoba mi się to. Podoba mi się to podejście całkiem i nie jest takie złe, jak go malowano, co? Nieważne. To jest jakaś beznadziejna karta, więc walić ją. <clears throat> I teraz pójdziemy dalej. Tutaj nie ma żadnego przejścia, nie wiem, niezwykle tajemniczego, więc... <laughs> Niezwykle tajemniczego, kto tak mówi? <laughs> Nie wiem, dobra. I teraz lecimy na kolejne piętro. Angel Room, co? Czy ja chcę iść na Mega Szatana? Nie. Holy moly. No nie chcę iść na szatana tak czy siak, chociaż nie wiem, czy później jest opcja w ogóle. Ale nie chcę tracić tych serc. A z niego chyba mogę coś dostać. Okej, <laughs> to było szybkie. No pół klucza, no, w sumie głupi jestem, zapomniałem. Okej. Fajnie, fajnie całkiem. W sumie bardzo fajnie nawet. Teraz lecimy dalej. I tutaj z tego co pamiętam będzie coś, czego nie trenowałem, ani nic. I no tak ciężko może być, ale trudno. Rozwalmy tego typa. Tylko czy on się da zabić? Ta. Użyjmy Emperora. Samson. O kurde. Z nim walczyłem! Ale zdebiliłem, zlamiłem. Zdebiliłem w ogóle, co? No te muchy durne, co on robi w ogóle? On, ona, ono. Nie. Typie! No posrało cię coś chyba na mordę, głupi cwelu. <laughs> Głupi cwel. Nieważne. Dobra, zdychaj już se. O, dobra. Nie, dobra. Dobra, tego śmiecia trzeba zabić. I tego też. Jakieś muchy robi śmieciowe. Nie, typie. No ile tego? Nie za dużo was? Nie za dużo was? Nie mam pojęcia, co się dzieje teraz w tym momencie. Po prostu się dzieje za dużo. <laughs> Nie wiem, no. Nie wiem. Mógłbyś zdechnąć. Dzięki. Ja pieprzę. Przegrane plany. Ale czy ty mógłbyś? Ale ja nawet nie wiem, gdzie on pójdzie. On cały czas chodzi w tym samym kierunku, tak jakby. A zaraz pewnie zmieni kierunek swój. Cwel. Dobra, tutaj coś się dało ugrać. I teraz se poszedł. Coś śmieć, masz na mordę, cwelu. Dobra. Coś zrobiłem, nie? Okej. Dobra. Może najpierw zabiję dziada. <laughs> Dziada. Nie wiem, dlaczego stał dziadem. Dobra, dostał na mordę już potężnie całkiem.
Nie, typie. Mordo! Mógłbyś zginąć. To zgiń. Zgiń, ty frajerze. I tak zginiesz. <laughs> Hehe, frajer. Dobra, mam już klucz zapewniony. To muszę oddać ofiary z krwi i ko...